Aleksandra Kurowska obok mnie cały czas, doktor habilitowana Marzena Wątek z oddziału hematologii, Katarzyna Lisowska, Hematoonkologiczne Stowarzyszenie Chorych na Nowotwory Krwi i Ich Bliskich i Łukasz Rokicki, prezes Fundacji Carita imienia Wiesławy Adamiec. Dzień dobry, witamy Was wszystkich.
Dzień dobry, właśnie witamy Was i chcemy na początek spytać, jak diagnozuje się nowotwory krwi?
Dzień dobry.
Bo to nie są nowotwory, które możemy, tak jak mówiliśmy o samobadaniu piersi, wyczuć palpitacyjnie. Jak je zdiagnozować, co powinno nas zaniepokoić?
Bardzo istotną kwestią i wydaje mi się, że to powinno jakby najbardziej wybrzmieć, jest to, że nowotwory krwi są bardzo łatwo widoczne w morfologii krwi. Dlatego każdy hematolog, który wypowiada się teraz publicznie, zachęca wszystkie osoby do tego, ażeby wynik morfologii krwi był wykonywany przynajmniej raz w roku, tak jak powinniśmy robić profilaktykę ginekologiczną i profilaktykę mamograficzną piersi, a mężczyźni oczywiście P S A, co chciałabym jeszcze raz tutaj z tej kanapy podkreślić. Natomiast wystarczy wynik morfologii krwi, w którym my hematolodzy, a również inni lekarze, lekarze rodzinni, lekarze domowi, każdy lekarz, który zobaczy wynik morfologii, jest w stanie nakierować pacjenta na właściwą diagnozę.
Czyli znowu badanie, badanie i jeszcze raz badanie. A Pani Katarzyno, od września weszły do refundacji nowe terapie. Generalnie y, dużo się dzieje w kwestii leczenia nowotworów y, krwi. I czym możemy się już pochwalić?
O, w, przez ostatnie trzy lata możemy się bardzo dużo pochwalić, prawda pani doktor? Bardzo, bardzo dużo się zmieniło, więc nasi pacjenci hematoonkologiczni są naprawdę bardzo dobrze zaopiekowani. Jeżeli chodzi o choroby, które do tej pory jak gdyby w ogóle pacjenci nam umierali, w tej chwili są leczeni, czyli e, czy ostra białaczka szpikowa, czy przewlekła białaczka limfocytowa, czy jak zwykle nowotwory mieloproliferacyjne, czyli mielofibroza, chłoniaki, no mamy karty, mamy ogromny, ogromny postęp.
A czegoś jeszcze brakuje? Długa lista.
Ech, wie... <laughs> Nie, zawsze będzie nam brakowało, bo postęp jest tak ogromny, że zawsze będziemy gdzieś kogoś gonić.
<laughs> Oby nie, ale...
Więc na pewno braku, będzie nam brakowało tych terapii, które wchodzą już na świecie w przyszłym roku. A my uważamy, że teraz powinniśmy edukować przede wszystkim i pacjentów, i lekarzy, że te terapie są, dla kogo są i powinniśmy zacząć z nich korzystać, bo niestety nasi pacjenci nie korzystają z tych terapii. Także po co nam terapia, jak z nich nie korzystamy?
Łukaszu, jedna rzecz to jest dostęp do terapii, druga rzecz to jest też jakość życia pacjentów. Jak o nią dbać w, w chorobach nowotworowych krwi?
No jakość życia jest bardzo ważna, dlatego żeby, żebyśmy, żeby proces terapeutyczny przebiegał z sukcesem, to nasza głowa też musi być zdrowa i musimy poszukiwać różnego rodzaju endorfin właśnie poprzez takie inicjatywy jak dzisiaj, które robią chłopaki. E, musimy, jest ten life balance, jest dla nas bardzo istotny dla pacjentów. Ważne jest, żeby nie żyć od wyniku do wyniku, od wizyty do wizyty, tylko zrobić coś dla siebie i żyć czasami lepiej niż przed chorobą. Właśnie czy to przez jakieś sporty, przez jakieś inne aktywności. I my jako też organizacja, która szuka takich rozwiązań i, i robimy też różne eventy sportowe, tak jak właśnie Rajd po zdrowie. No specjalnie jesteśmy tutaj dzisiaj też dla chłopaków, bo są dla nas inspiracją, pokazują właśnie od szesnastu lat, jak pacjentów wyciągać właśnie na tą dobrą stronę poza e, ściany szpitala. I my specjalnie też dlatego chcieliśmy właśnie, tu pokażę do kamery, chcieliśmy podziękować chłopakom za to, e, za to, co robią i właśnie wręczyć nasze laury też tutaj rajdowe, sportowe dla, dla, dla Kamila i Szymona. Także bardzo wam dziękujemy za to, co robicie dla pacjentów.
A ja jeszcze skorzystam i chciałabym pozdrowić wszystkich diagnostów laboratoryjnych, którzy tutaj są kluczowi, także tych, którzy pracują w Narodowym Instytucie Onkologii.